A tu już wyjeżdżamy z tej uliczki małej, miłej sercu i jedziemy w stronę miasta. Siostrzeniec zrobił mi taką wycieczkę turystyczno-krajoznawczą, żebym po Stargardzie, tak żebym wam troszeczkę ponagrywała.
Po Stargardzie.
No i to jest miłe, fajnie. Także o właśnie tam z daleka widać te wieże, kościół, kolegiaty w oddali.
Z daleka jak widać te, nie? Wieże.
Ładnie, ładnie. Co widzimy naprzeciw, to on był kiedyś mniej więcej gdzieś tutaj, gdzie ta tablica z napisem Witkowo, gdzieś, dobrze mówię? Tak, gdzieś tu.
Tak, kawałeczek, no tak tutaj.
Gdzieś tu. A tu była taka skarpa i zostało przekopane i wyprostowano po prostu. Wyprostowano tą drogę i tu powstał most. Ten most, ten tutaj był w tym miejscu, ale ten tu mniejszy z przejściem dla pieszych został przekopany, tak.
Przekopany.
Ulica Warszawska, tam w oddali to jest komenda policji. Też nieodbudowana, postawiona od podstaw, tak.
Od nowa, od podstaw, no.
Od podstaw nowy budynek, okazały bardzo. Tutaj z lewej strony będziemy mieli park. Wam zawsze pokazuję te piękne róże, rozarium, to wszystko się będzie tutaj mieści. O, tam widzę, że ludzie już sobie siedzą w parku. Park Stargard, ten napis, ja go nagrałam już, ten Stargard kiedyś tam. On jest podświetlony.
Bo teraz się nie pali.
No teraz nie.
<laughs> Wieczorem też nie.
Nie?
Gdzieś pisali, pisał na Facebooku, że się nie pali.
O,
I też ładnie wygląda, ktoś napisał.
proszę. I też ładnie, no ładnie, no.
No, ładnie, no.
Tak dzisiaj Stargard troszeczkę tu z innej strony, ale to centrum.
Z innej strony.
I widzicie sami, ile jest zieleni, ale w ogóle tak ogólnie mówiąc, to cała Polska jest zielona, jest pięknie. W każdym mieście, w każdej wsi, czy tam gdzieś się przejeżdża, to wszędzie jest pięknie, zielono.
No.
I to jest ważne. Płuca miasta. No tutaj jedziemy.
No tu był kiedyś PKS, nie? Stałe PKS.
A tutaj był właśnie PKS.
Stałe autobusy.
Mhm.
O. Stare autobusy. Wszystko pozmieniane.
Tak.
Tam gdzieś się pchali, bo tam jest budowa.
No. Tutaj rzeka Ina, ale jest tam właśnie to, co jest robione. Poszerzana jest, nie, pogłębiana może. Poszerzana, chociaż też z tamtej strony.
Nabrzeże jest zrobione takie jakby, no to nazwać nabrzeże, bo...
No, takie nadbrzeże, tak, żeby nie wylewała. Coś takiego. No, pięknie. Tu jeszcze się stara taka kamienica zachowała przed remontem, bo niektóre już są wyremontowane. Tutaj też jeszcze. Na takich właśnie, takich starych zdjęciach Stargardu to właśnie takie kamienice są.
No.
A tutaj już nowość postawiona i to tak fajnie. Tutaj mamy elewator. Nie wiem, czy jeszcze czynny ten elewator, chyba nie.
Nie wiem nawet.
Chyba nie, wydaje mi się, że tam z tamtej strony jest tabliczka, że nie.
Do sprzedania, nie wiem, czy elewator cały, czy ten tylko.
Na wprost, zaraz będzie po lewej naszej stronie też jest, tu nie chcę nagrywać, bo samochody przejeżdżają, też jest park, tam jest amfiteatr, też wam nagrywałam. Pięknie, pięknie to wszystko wygląda teraz już, jak wszystko się tak obudziło do życia. Ta zieleń przecudnie tutaj się wkomponowuje w tą ulicę. No, także taka przejażdżka głównymi ulicami.
Tu nagrywali Heweliusza.
Tak, tak, ja właśnie tu film nakręciłam.
No, tu nagrywali Heweliusza.
Byłam wtedy, ale jakoś, no, tyle się wyczekałam i nie spotkałam aktorów. No, oni gdzieś w tym czasie gdzieś pojechali, bo gdzieś tam mieli w plenerze zdjęcia. Tutaj szpital miejski.
A tutaj się rozbudowuje dalej. Tutaj było kino. Kino Ina, tak? Dobrze mówię?
Tak, tam był na górze, to było kino.
A teraz już nie ma, zburzonej coś. I powstaje jakiś blok mieszkalny zapewne. Tam w oddali jest wejście na bazar, na rynek miejski. A tutaj w zasadzie taka główna ulica.
Mają przerabiać, tylko nachodzą na deptak.
Na deptak, która ma być zamknięta właśnie Dla aut.
Dla aut.
No bo faktycznie tutaj jest ciasno. A wszystkie sklepy tutaj są usytuowane, tam w środku jest galeria, wchodzi się także. A tutaj już powstały sklepy takie nowoczesne. W mieście jest taka ulica, tak zwany deptak. I tu jest właśnie w Stargardzie ta ulica. Jeszcze z młodych lat pamiętam, że jak się szło właśnie na miasto z koleżankami, to trzeba było koniecznie parę razy przejść po tym deptaku. No ale takie były realia, ale teraz też pewnie takie są. Bo zawsze jest tu najwięcej ludzi. No dzisiaj jest spokój, bo to po świętach to jeszcze nie ma takiego ruchu. Tutaj jest kino teraz. Tylko wejście z tamtej strony, z tej strony PZU, a z tamtej, o i z tej strony też jest wejście. Zawsze jakiś stanie samochód mi ładnie tu zasłoni. No i jesteśmy na ulicy Wyszyńskiego, kiedyś Mariana Buczka. Ja kupiłam sobie takie ładne bratki na balkon. Zaraz je postawię. Na cmentarz kupiłam takie same, tylko niebieskie. Też śliczne. Miałam pokazać jakoś, zapomniałam, a nie chciałam tam kręcić na cmentarzu. Jeszcze obok był pogrzeb, także niezręcznie było. Ale ładne. Zaraz wam pokażę, gdzie je postawiłam. Takie miejsce znalazłam na moje kwiatuszki.
No jakie ładne miejsce. Tam mam krzesełko blisko, to będę sobie siedzieć. Oczywiście będą jeszcze inne kwiatki, to na razie. Żeby było czym oczy pocieszyć. Zaraz sobie zaparzę kawę. Dostałam wspaniały sernik na święta, dosłownie puch. Coś smacznego, także do kawy będzie w sam raz. Na dworze duszno. Naprawdę chyba będzie burza zaraz, chociaż zapowiadają u nas burzę, być może będzie. Jakieś chmurki się zbierają, no ale duchota taka jest, że rzeczywiście coś może być na rzeczy.